Moi drodzy, siłownia OSiR Goku, blok drugi. Troszkę sobie teraz pomieszamy ćwiczeń na górną część ciała i dolną, czyli taki trening ogólnorozwojowy, ale bardziej statyczny. Zaczniemy od pracy całym ciałem, czyli zrobimy sobie martwy ciąg, a właściwie takie skłony o nazwie potocznie Dzień Dobry. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Będziemy naprzemiennie sobie robić ćwiczenie na angażujące dolną część ciała, głównie pośladki, i ćwiczenie angażujące górną część ciała, czyli obręcz barkową, klatkę piersiową. Oczywiście też troszkę mięśnie pleców i mięśnie ramion, czyli biceps, triceps. Zaczynamy sobie od gumy Power Band. Oczywiście opór jak zwykle dostosowujecie pod siebie. Ja mam dosyć słabą, ale przy takim treningu ogólnorozwojowym, gdzie robimy dużo ćwiczeń, to nie musicie tych gum mieć zbyt twardych, o zbyt mocnym oporze. Potrzebujemy na pewno do tych ćwiczeń, które zaraz pokażę, gumy i piłki gimnastycznej czy szwajcarskiej o takiej 60-65 cm wielkości. I zaczynamy sobie, wchodząc do gumy, stopy na szerokość bioder, gumę zakładamy sobie na plecy, ręce sobie swobodnie zwisają wzdłuż ciała i robimy skłon w przód, kolana lekko zgięte. Guma się rozluźnia, palcami staramy się zbliżyć do stóp i mocno wyprost, napinając pośladki, czyli guma się napina. Powoli dłonie po nogach i do góry. Hop. Hop. U góry wydech. Wdech w dół schodzimy. Wdech w dół. 20 powtórzeń, łatwe ćwiczenie. Nie sprawi Wam na pewno problemu. Następnie przechodzimy do klęku. Siad klęczny czy siad japoński. Łapiemy sobie gumę, która przechodzi przy piszczelach i robimy wznosy boczne. Do góry wydech, łokcie proste, ramię bokiem prowadzimy w linii z barkiem. U góry wydech.
Też 10 do 20 powtórzeń, jeżeli nie sprawia Wam to ćwiczenie problemu. Zostawiamy sobie gumę znowu przy piszczelach, znowu ją sobie przekładamy za kark i teraz z tego siadu klęcznego czy siadu japońskiego tylko prostujemy biodra, czyli przechodzimy do siadu, do klęku wysokiego. Dotykamy pośladkami do pięt i wyprost. Wypychamy biodra i również do 20 powtórzeń, bo 10 wydaje mi się, że będzie zbyt mało. Kolejne ćwiczenie już przy użyciu piłki. Siadamy sobie, zahaczamy gumę za jedną stopę, przekładamy na biodrach i zahaczamy o drugą stopę. Zsuwamy się z piłki, tak żeby piłka była bardziej w okolicy górnej części pleców, przy łopatkach, stopy na szerokość bioder, guma na kolcach biodrowych, możemy ją sobie trzymać jeszcze lekko i z tej pozycji obniżamy biodra, brzuch cały czas spięty i wypychamy, napinając pośladki, czyli tak zwane hip thrusty po angielsku, po polsku unoszenia bioder, powiedzmy w takim wolnym tłumaczeniu. Do góry wydech, mocno spięte pośladki i w dół. 20 powtórzeń. Następnie odblokowujemy sobie jedną tasiemkę i staramy się ją rozciągać nad klatką piersiową i w dół. Rozciągamy do klatki piersiowej i w dół. Również 10-20 powtórzeń. Ostatnie ćwiczenie. Wyciskamy, rozciągamy, łokcie idą do boku na piłkę. Wyciskamy, rozciągamy. I również 10 do 20 powtórzeń. I te 5 ćwiczeń wykonujemy sobie w obwodzie, bezpośrednio po sobie, bez żadnych przerw. 3 razy taki obwód i będzie super.